Dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w godzinach porannych, świątecznych. Witam, witam bardzo serdecznie. Odcinek świąteczny z Soulsów. Panuje teraz taka, powiedzmy, przerwa świąteczna, więc hmm, giercujemy sobie dalej. W sensie porozdawałem sobie trochę punktów, zmieniłem zbroję, rozdałem sporo punktów wigor, żeby zmienić na trochę lepszy pancerz, cięższy, ale żeby też się turlać jakoś rozsądnie.
Welcome home.
Dobijam do czterdziestu punktów siły, podejrzewam, że to już jest, nie wiem, czy ktoś na czacie mówił, czy ja to gdzieś sprawdzałem, soft cap z siły, więc chyba więcej nie będziemy rozdawać.
Desire elusive, fire burrow deep within.
W ogóle miałem więcej wyfarmić, wyfarmić
The darkness. Farewell, Ashen One.
punktów, expa i w ogóle dusz, ale trochę nie widzę powodu, w sensie chyba nie potrzebuję więcej. Zobaczymy przynajmniej. Um, Idźmy do tego kościoła i załatwmy bossa, bo taki jest plan na dzisiaj. Zobaczymy, czy się uda w ogóle. Miałem trochę jeszcze w życie pójść, żebym, żebym nie ginął tak szybko, ale... ale nie. Mam lepszą zbroję, mam nadzieję, że będę mniej obrywał. Okej, turlam się dobrze. Zbroję mam ciężką. Zresztą widać po mnie, że jestem takim przytyty taki jestem. Raczej tam się nie schodziło, ale okej, skoro tu już jestem. Dużo odłamek tytanitu. Okej, teraz tak. Z tym panem, panem bossem trzeba trochę podyskutować. Dobra, panie boss. Pana bossa trzeba zabić. Powinienem mu trochę więcej bić i powinienem też nie umierać od razu, więc rzeczywiście trochę mniej obrywam, ale to wciąż nie jest.
To moje dusze czy coś? Fuck, teraz tego, tego ducha zrobił, fuck. Kurwa, nic nie widzę. Ała. Ała. Okej, jest, jest problem z tym duchem. O, jest duży problem z tym duchem. Ojej, ich, ich się dwóch robi. Ciężko rolować ich dwóch. Hmm, nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Kurczaczki. On nie jest trudny. To nie jest trudny boss. Ale ciężko się wbić w to tempo, żeby się leczyć pomiędzy. Hmm. Ej, czy tu jest tytanit duży? Żar. Dobra, walić ich, idziemy. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ale to nie jest tak, że ten boss jest nieosiągalny online, bo jest.
Kurczę, no. Hmm. Dobrze szło. Gdybym miał fokus przełączony na tego klona, a nie bossa, bo bossa uderzyłem kilka razy więcej. Zamiast bić tego bossa, jakbym bił w tym momencie klona, to bym go po prostu zabił. I ciekawe, co by się stało. Bo wciąż się tego nie dowiedziałem. Właśnie, co by się stało? W sensie, czy, czy on by zginął, czy, yy, czy on by wybuchł, czy on by... A nie, czekaj, czekaj, sorry, sorry, tutaj wyżej trzeba było iść. To jest, to jest ważne, to jest ciekawe. Ale dobrze, dobrze idzie. Trzy żary mam. Szkoda byłoby nie marnować tych, tych żarów, bo skoro ja i tak ginę. Dobra, spróbujmy. Pontyfik. Dobra, nie, nie, roz, nie, nie zwiększajmy się.
Może nie da się zabić tego ducha? Dobra, załatwiony. God damn it. Uh! Okej. Easy. Dobra, załatwiony. Uff. Czekaj, czekaj, gdzieś tu moje dusze jeszcze powinny leżeć. Dodatkowo. O! Dużo. Dobra, tego mamy z głowy. Eee, Okej. W takim razie wracamy do naszej szkółki niedzielnej. Sobie ogarnijmy Expika. A bo właśnie, bo mamy jeszcze te dusze.
Welcome home.
Czy to będą dwa poziomy kolejne?
Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire, burrow deep within them, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
Będą dwa poziomy.
Let them assume a new master, inhabiting ash, casting themselves upon new forms.
Właśnie nie wiem, czy nie dać zręczność. Dobra, lecimy w zręczność trochę.
Let these souls farewell, Ashen One.
Damage zabija, kurde. No. Mm. Czy coś jeszcze byśmy chcieli z tego?
Tis good one.
A, czy mogę przypadkiem ulepszyć? Mam jeden, dobra. O Jezu, tu jakąś grudkę potrzebuję.
Be careful.
A, czyli teraz czanki muszę zbierać. Niedobrze. Dobra, a to będzie tyle na dzisiaj. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. I co mogę wam powiedzieć? Do usłyszenia. Hejka, hejka, naklejka. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik-, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za dwa złote, dziesięć albo trzydzieści zostaniesz wspierającymi e, według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego dnia. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która um, ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, które jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier e, i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.